Kolejne braterskie upomnienie wobec papieża Franciszka. Kto tym razem? Szczęść Boże, KrystianKratiuk, P C H dwadzieścia cztery kropka P L. Drodzy Państwo, papież Franciszek został po raz kolejny bratersko upomniany przez jednego z braci w biskupstwie. Mowa oczywiście o arcybiskupie Carlo Marii Vigano, który nie po raz pierwszy udziela reprymendy Ojcu Świętemu. Za co tym razem? Otóż papież Franciszek kilka dni temu wysłał list do jednego z amerykańskich jezuitów. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że ten jezuita nazywa się James Martin i jest jednym z najbardziej na świecie znanych promotorów homoseksualizmu. Co tutaj dużo mówić. Jego książki, Budowanie mostów, jego tęcze w awatarach są znane całemu katolickiemu światkowi i e, niestety gorszą ludzi na całym świecie. James Martin to jest ten jezuita, który stwierdził jakiś czas temu na swoim facebookowym profilu, że wpisanie w nimb w aureolę Matki Bożej Częstochowskiej tęczowej flagi bardzo mu się podoba. Więc mamy do czynienia w Kościele z takimi agentami wpływu tęczowej rewolucji i papież Franciszek pisze do nich listy. I znowu nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, żeby Ojciec Święty napisał list na przykład potępiający takie działania Jamesa Martina, albo stwierdził, że nawróć się człowieku, co ty robisz? Tutaj mamy do czynienia z ogromną kolonizacją kulturową L G B T, która chce zniszczyć tradycyjną moralność, chrześcijańską rodzinę i chrześcijańskie pojmowanie świata, a ty co? Nie, nic z tych rzeczy. Papież Franciszek napisał tak. Chciałbym podziękować Ci za Twój duszpasterski zapał i zdolność do tego, by być blisko ludzi. Z bliskością, jaką miał Jezus, a która odzwierciedla bliskość Boga. Styl Boga ma trzy elementy. Bliskość, współczucie, delikatność. W ten sposób Bóg zbliża się do każdego z nas. Gdy myślę o Twojej pracy duszpasterskiej, cały czas cytuję list Franciszka do ojca Jamesa Martina, widzę, że nieustannie starasz się naśladować styl Boga i jesteś księdzem dla wszystkich, tak jak Bóg jest ojcem dla wszystkich. Modlę się, byś dalej szedł tą drogą, będąc blisko, współczując, mają wiel- mając wielką delikatność. Modlę się za Twoją wierną trzódkę i wszystkich tych, których Pan umieścił w Twojej pieczy, abyś ich chronił i sprawił, że wzrastać będą w miłości naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tam w liście jest jeszcze kilka uwag o skarpetkach siostrzeńca Jamesa Martina, na których był papież Franciszek i papieża bardzo to rozbawiło. Takie mamy czasy, że e, takie rzeczy bawią hierarchów Kościoła katolickiego. Ale najważniejsza oczywiście w tej korespondencji jest informacja o tym, że papież popiera działalność Jamesa Martina, o której przecież doskonale wie, którą doskonale zna.
Arcybiskup Vigano, pamiętają Państwo, to jest ten arcybiskup, który jako pierwszy ujawnił skalę nadużyć, o którą oskarżył również papieża Franciszka, dotyczącą kwestii kardynała McCarricka, który jakiś czas po pierwszym głośnym wystąpieniu właśnie arcybiskupa Vigano został odsunięty od godności kardynalskich. Doszło do sytuacji, w której sugeruje się, pisze arcybiskup Vigano, że jeśli Bergoglio mógł zmienić doktrynę dotyczącą kary śmierci, co jest rzeczą niesłychaną i absolutnie niemożliwą, to z całą pewnością może też w imię miłosierdzia orzec, że sodomia jest rzeczą godziwą, co nie miałoby nic wspólnego z katolicyzmem i byłoby sprzeczne z boskim objawieniem. Hierarcha ocenia, że w czasie, w którym dochodzi do kolejnych agresywnych kampanii homolobby i oficjalnie dyskutuje się nad prawną kryminalizacją homofobii, tęczowe flagi powiewają nie tylko nad budynkami instytucji publicznych, ale i przed fasadami katedr, nad balkonami biskupich rezydencji, a nawet i wewnątrz kościołów. Papież legitymizuje Jamesa Martina. Przyjęcie poglądu, iż rzeczą konieczną była tolerancja dla odmienności moralnej, było błędem, pisze Carlo Maria Vigano, arcybiskup, i udziela surowego braterskiego napomnienia papieżowi Franciszkowi. Drodzy Państwo, tyle z informacji, więcej mogą Państwo przeczytać na portalu P C H dwadzieścia cztery kropka p l. Ja jednak zastanawiam się jeszcze, który papież Franciszek jest prawdziwy? Kiedy papież Franciszek jest prawdziwy? Czy wtedy, kiedy mówi tak: kolonizacja kulturowa i ideologiczna nie toleruje różnic i ujednolica wszystko, doprowadzając do prześladowania także wierzących. Zauważył kiedyś papież, że istnieją trzy główne rodzaje prześladowań. Wyłącznie religijne, polityczno-religijne, jak na przykład wojna trzydziestoletnia czy noc świętego Bartłomieja, i wreszcie prześladowanie czysto kulturowe, gdy przychodzi nowa kultura, która chce zniszczyć wszystko, co zastała, tradycję, historię czy religię. Ten ostatni rodzaj prześladowań dotyka Eleazara, skazanego na śmierć za wierność Bogu. Takimi Eleazarami naszych czasów są obrońcy tradycyjnej rodziny. James Martin, ojciec, jezuita, wpisał się w ten trend narzucania nowej kultury staremu światu. Kiedy papież Franciszek jest prawdziwy? Wtedy, kiedy mówi o tym, że kolonizacja kulturowa, również ta dotycząca ideologii gender i L G B T, jest zła, jest przestępstwem przeciwko Bogu, czy wtedy, kiedy chwali Jamesa Martina i jego opiekę, jego opiekę duszpasterską nad ludźmi, którzy wcale nie chcą porzucić grzesznej drogi czynów homoseksualnych. To już Państwo mogą odpowiedzieć na to pytanie sami. Jedno jest jednak pewne. Nigdzie indziej w polskich mediach oprócz P C H dwadzieścia cztery kropka p l nie przeczytają Państwo o tym, że jest ktoś, znalazł się w episkopacie światowym ktoś, kto papieża Franciszka w tej sprawie upomniał. Co z tego wyniknie? Również dowiedzą się Państwo z naszych łamów.